No, powiedzmy takiego uzdrowiciela, jakby to nie <laughs> nazwali, miał <laughs> na imię Waldek, nie będzie szał. No i mieliśmy, byliśmy bardzo z nimi blisko. No i takie różne się rzeczy tam pootwierały. A jako że Waldek otwierał różne takie przestrzenie, które no bardzo, bardzo są yy, niechętnie penetrowane przez ludzi z racji wstecznych programów, które funkcjonują na przestrzeni, bo to są programy religijne, można by powiedzieć. I to nie mówi szaman bezpośrednio tam do każdego, tylko mówi ogólnie, że no ludzi, którzy jak gdyby z tym poziomem w przejawieniu się zetknęli i są w stanie pracować, to już jest zamanifestowana tutaj świadomość wielka <laughs> swoich czynów, co? <laughs> Jak myślisz, kochanie? Bo tak to możemy się czasami kopać tutaj, pokazując siebie w blasku słońca wręcz. Można by to jest metaforą, załóżmy, yy, mówiąc tutaj ex cathedra, czy jak to się mówi, tak? Czyli z pozycji eksperta, jak to dzisiaj nazywają. Ci eksperci dzisiaj, co tam zawiadują tam tym poziomem dla tłumu. Och, mistrzowie świata są. Szaman stwierdza, że e, i to i ci, i ci alternatywni, wszyscy do jednej bramki grają. Jedni zaprzeczają N W O, drudzy straszą N W O. Yy, no, wszystko to jedno jest. Czego ludzie mogą doświadczyć, jak sobie sami to kreują z różnych poziomów? Hmm? A to jest tutaj możliwość wykorzystać to wszystko, zatrzymanie hejta wiśta. Ten koń już skażący w przepaść. Jako koń został zatrzymany. I tak ten ból nożdży, że go aż osadziło. Bo normalnie to by siłą rozpędu w tą przepaść poszedł. A tu aż się sła. To są takie konie, co w ekstremalnej formie tego doświadczyli, to można powiedzieć, że jak yy, jeździec był no, bez czucia albo, albo nie miał sumienia, to zależy z jakiej perspektywy na to patrzeć, to konie w takim mocnym ruchu do przodu, wręcz prawie jakby w drugim momencie szły wstecz, aż przysiadały na kopytach, na tylnych nogach z bólu.
No, ale tak to...
Czy masz tu jeszcze coś do tego mojego wypocin tych?
Jakich wypocin, kochanie, czy możesz trochę mieć szacunku do siebie na ten?
No tak.
Jak, w, jak mu, musiało minąć trzynaście lat, żebyś ty zobaczyła, o czym ten sen był, mimo że dotyczył sytuacji, która była przed tym snem. Trzeba jeszcze to zajaśnić. Bo ten sen był w dwa tysiące siódmym roku. A w dwa tysiące siódmym roku y, to my się już od Bornych dawno odcięliśmy. Znaczy no, u naszych znajomych. No, szamana to nieważne.
Mm.
Więc to było, moi drodzy, cztery lata po tym fakcie, można powiedzieć, który no, Asza Ania opisuje w swoim śnie, który się jej przyśnił w dwa tysiące siódmym roku. No, cztery czy tam trzy, mniejsza o to, ale po. To mógł być dwa tysiące trzeci, czwarty, no to po Piotrku było. Czyli dwa tysiące czwarty rok. Nawet wcześniej. No. To był nasz intensywny czas, można powiedzieć, zaangażowania w Ligę Światową uduchowionego obłędu. Z perspektywy szamana czasu. No ale tak tutaj jest.
No ale
Że na koniec się nie wkręcić. Będzie bardzo trudno.
y, wiesz, co mnie właśnie tutaj yy, zainteresowało? To, że ludzie za mną szli i ja czułam potrzebę mówienia do ludzi.
No, to właśnie to odnośnie tego to szaman może <laughs> mieć takie pytanie, bo to bardzo mu się podoba ten czas w tym śnie napisany.
<laughs> Nie atakuj mnie, proszę. Tylko.
Czekaj, bo muszę trochę też się nakręcić. Nie, no ja nie atakuję, tylko ja powiem tak, jak z perspektywy naszego związku patrząc, odkąd ciebie znam, to nigdy takiego yy, czasu nie widziałem w naszej relacji, w ogóle w twojej relacji ze światem, żebyś właśnie tak z takiej perspektywy na to patrzyła. Więc mam wrażenie, że to jest czas przyszły. Mało, ja mam wrażenie, że ten czas nadszedł. I z perspektywy szamana to jest cudny czas, bo szaman w końcu będzie mógł odpoczywać.
Jak Ania będzie mówić do ludzi.
W najsłabszym punkcie, i na, punkcie na naszej planecie w obliczu zagrożenia końca jesteście wy.
<laughs> No nie wiadomo, jak to tłumaczyć, czy, czy Ania już popełniła sąd nad ludźmi.
To, co wy, co to wytworzyliście naokoło, czyli dobra materialne, wiele z nich ocaleje, nic im nie będzie, ale wy wszyscy znikniecie.
Kochanie, to mogę... To ja mogę publicznie głębiej ten temat roz... ten.
Jesteście słabi, bo, bo siły szukacie na zewnątrz.
Czy zmieniło się coś? Dobra, to jest piękny opis, tu zaraz nam przeczytasz, ale czy to już ten osąd się nie odbył? Czy nie pora to wy-, wybaczyć? Czy to jest nienawiść do tego, co jest w twojej podświadomości, że tyle czasu straciłaś, robiąc to samo? I do, do tego czujesz taki wstręt? No bo nie mogą prawa moralne różne na różnych poziomach funkcjonować, tak czy nie? Halo, kochanie. Bo to jest ważne odniesienie, choć najważniejszy jest twój sen. Ale robimy unikat. Spróbuj jeszcze wejść
<clears throat>
w tą perspektywę. Bo to jest tylko perspektywa.
No.
Przecież to nie ty. To nie to, co ci jest wygodnie albo niewygodnie. Można tak żonglować.
Jeszcze raz mogę to przeczytać.
No.
Yy, właśnie w przeczuciu bliskich wydarzeń. Potrzebę mówienia do ludzi w przeczu- przeczuciu bliskich wydarzeń.
O, to chodzi tak, te wydarzenia raczej też mam nadzieję, że one nie nastąpiły, to powiem tak, w obliczu tylu wydarzeń, co teraz możemy na to już przeczuć, to czuję, że to jest ten sam czas. To już są te wydarzenia.
No tak, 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 dokładnie. Ja, ja, ja.
Czyli to dotyczy czasu teraz.
Tak.
No. A to było
A to, że minęło tam, y, to jest...
trzynaście lat. Rozpiętość tego snu jest niezła, dwadzieścia lat w jednym śnie.
To tylko szaman tak stara się zwrócić uwagę, jak treści w nas się tworzą. Treści, dzięki której się kształtujemy. Ta świadomość, można powiedzieć, jest coraz... No nie może być inaczej. Nie da, można oczywiście intuicyjnie, jak to niektórzy mówią, iść przez wszystko i wierzyć, że ta intuicja to jest to. Ale co innego jest intuicja i co innego świadomość yy, tego, co rzeczywiście się dzieje. Oczywiście zależy, z której strony na to popatrzymy, to albo yy, jest to nieuniknione zło konieczne, może to ja pierdzielę, że ja w, jeszcze w trakcie tego ganiania galopuję po wodzie.
Mm.
Czyli ponieważ wątek zgubiłem teraz, znaczy nie zgubiłem, tylko już odszedłem od niego, więc teraz szaman powie z drugiej y, strony, jak to wygląda. To tak jakby szaman na bosaka, tak jak Ania opisała, jak stąpał po wodzie, czyli takie się zanurzała tata, to bieg, ale nie wstąpał po wodzie, tylko bieg przez wzburzony ocean. Nie z takimi bałwanami, nie wiadomo jakie trzydziestometrowe fale, ale takie wzburzone yy, niedaleko brzegu, więc to jest takie fale dwa, trzy do czterech metrów i on po tych falach, które cały czas to biegnie. Tak jakby to były żywe góry. Czarne, czarne to tak.
Jeszcze jakby wystrzelony robi fikołka do góry w kierunku właśnie e, środka jeziora.
Mm. Ale co to ta, ten środek jeziora jest? Już w czasie, jak czytałaś, to pierwszy raz się zastanawiałem. Czyli całkiem mu to bieganie po tym wzburzonym morzu źle nie szło.
Tak.
<laughs> Na pocieszenie dla szamana. Nie, że to dobre albo złe.
To jedyna opcja. No bo w opcji takiej fali nie ma opcji na nieutopienie się. Już dawno jest się utopionym.
Tutaj nie wchodziło to w grę.
Nie no, ja mówię czysto fizycznie. Przy takich falach pływanie to jest...
To jeszcze raz teraz przeczytam. Czuję, że muszę zacząć mówić do ludzi, bo czasu jest mało. Po prostu idę i mówię. Ludzie, którzy tam się poruszają, nie.
To chyba taki cykl nagramy rozmowy Ani, co ludzie mają robić.
Yy, no, nie wiesz,
Co najwyżej pójdziemy ścieżką, czego mają nie robić.
którzy tam się poruszają i, i, te, i, te, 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 nie wiem co to, może jacyś tam są wymienieni, nie mogę tego odczytać. Niby nie słuchają, zajęci swoją pracą, zajęci sobą nawzajem, ale podą, potem podążają za mną. Unoszę się w górę, żeby dostrzec, yy, dotrzeć, doc, dotrzeć, nie, nie wiem, yy, dotrzeć do ich większej liczby i łatwiej się yy, przemieszczać. Bez problemu przenikam przez ściany, ale staram się,
Ale to przemieszczasz się w górę, tak?
yy, nie wiem,
Dobra, bez problemu.
unoszę się yy, w górę, żeby dostrzec ich więcej yy, i większą liczbę.
O.
Yy,
Ania jeszcze latać potrafi. Mm, mm.
<clears throat> Bez problemu przenikam ściany, ale staram się tego y, unikać, żeby ludzie y, nie zos- zostawali. Czuję, no,
Dobra. Teraz, możemy teraz porozmawiać, wejść w ten sen.
czuję nieprze- nieprzepartą potrzebę mówienia do ludzi, przeczuciu bliskich wydarzeń.
Kochanie. Kochanie.
Tak.
Możemy wejść w ten wątek?
No.
A jak myślisz, czy ten wątek to jest czas przyszły?
Patrząc tak z perspektywy czasu. Przeszły czy teraźniejszy?
No, trudno powiedzieć.
A może szaman swoje, swoją perspektywę tu zostawić? Z perspektywy szamana to jest tak, że ten sen dotyczy tego, co Ania robi w ogóle na, jako istota tutaj, ale ponieważ tutaj w tym aktywnym przejawieniu, no nie będziemy tutaj opisywać, jak tam Ani życie przebiega, ale raczej możliwości yy, realizacji tego, co, o czym przeczytała, nie miała dużych.
No może.
Nie garnęła się w ogóle do tego. Wręcz tego unikała jak ognia.
Jest, właśnie.
No ale czy tak?
To zas- zaznaczmy. To było powiedziane, że mnie w to nie mieszaj.
No, no.
I tyle. Ty możesz robić co chcesz, ale mnie w to nie mieszaj.
A, ale to już ty do tego, czego to dotyczyło, ale to dotyczyło dokładnie wszystkiego.
No. Nie chciałam.
Wyjścia do ludzi w ogóle. A, gdzie? Natomiast na poziomach sennych, bo Ania to jest taki właśnie duch senny, co jest no ewenementem bardzo rzadkim, żeby człowiek na poziomach właśnie sennych przepracował większość jak gdyby tutaj tych swoich mm, obłędów, <laughs> jak to szaman mówi. No i on, Ania tak pracowała, mm, wpływając na wydarzenia wręcz czasami, ale nie na poziomach tam planu, tylko na poziomach radzenia ludziom, którzy tym dowiadywali. No nie będzie szaman tu wchodził w szczegóły, jacy to byli tam prezydenci i inni tam.
No właśnie, bardzo proszę.
Ania nie lubi się tym chwalić.
No.
No. Kochanie, czy szaman łga? Popatrz mu się w oczy i powiedz.
Nie wiem po prostu o czym ten mówisz. No i chcę to pominąć.
Nie, nie, nie. <laughs>
No, czy to jest istotne?
Kochanie, czy szaman łga?
Przechodź do snu.
Czy szaman łga? Cały czas jesteśmy w śnie.
Ja nie wiem, jak to, sami chętnie to oglądniemy. Zaraz to zobaczysz.
No, dobra.
Nie musimy tego wcale dawać, ale zobaczysz, jaka to jest cenność w ogóle. Jaka to jest fluktuacja.
Tak, tak. No i co? Że szaman lga? Odpowiedź nie.
No, no. Ale dobra, dobra, ale jak mówisz odpowiedź nie, to jakbyś zrobił odpowiedź nie, to ja rozumiem.
Przejdźmy dalej.
Ale jak robisz odpowiedź nie, nie, to trochę tak, to znaczy gdzie...
Odpowiedź nie.
No.
I tyle.
O, już lepiej. Ale tu się nie da oporować. Dziękuję ci, Macuga. Dawaj.
No co, mówiłeś coś tam, zrobić pauzę i miałem ten, i co?
No i jedź dalej. To byliśmy w tym, co?
Yy, tak, do ludzi w prze, przeczuciu bliskich wydarzeń. Znak. I co mówię? Ludzie, proszę wam, o, proszę was, zrozumcie, że to, jak ten świat jest ja.
Ale to kto mówił?
Co ja mówię do, do tych ludzi?
No.
<clears throat> Ludzie, proszę was, zrozumcie, że to, jak ten świat urządziliście, jak to wszystko funkcjonuje, jest nie takie, jakie ma.
Być.
Mm, yy, jest nie takie. Jakiegoś innego słowa użyłam, ale teraz nie pamiętam. Najważniejsze, że najsa- najsłabszym punktem na naszej planecie w obliczu zagrożenia końca jesteście wy. To, co wytworzyliście naokoło, czyli dobra materialne, wiele z nich ocaleje, nic im nie będzie, ale wy wszyscy znikniecie. Jesteście słabi, bo siły szukacie na zewnątrz. Wiedza z książek, yy, Nie może, nie możecie obyć się bez tego wszystkiego. Wystarczy, że sięgniecie w głąb siebie. Zaczniecie czerpać z tego, co każdy posiada. Będziecie od tej pory robić, robić na co macie ochotę. Nic nie będziecie musieli. Nie będziecie potrzebować tego, do tego żadnego, nie będziecie potrzebować do tego żadnego wysiłku.
To co? Spenetrujemy, co to za obszar? Jaki to czas tego snu? Bo według mnie jeszcze takiego świata nie było. Żeby mogli ludzie robić co chcą, to to jakiś przyszły świat.
No.
No bo skoro go nie było, no to tylko w przyszłości może być.
I żeby, że